Witajcie w czternastym... Witaj... Nie. Witajcie w czternastym odcinku z gry PokeLife, z tej strony EnkiZ kropka P L. No, jak zwykle, tak. A to jest czternasty odcinek z gry PokeLife, no. <laughs> Ym, to może... Ym, nie wiem, nie wiem, ale... Poczekajcie, bo muszę jedną rzecz sprawdzić. Pokescape. P, P, P. Ym, I gdzie to jest? Chyba regionalne. Regionalne. Tak, dwadzieścia siedem pięćset. Nie wiem, bo jest takie coś, że dzisiejszym Pokemonem dnia jest Aron. I nie wiem, ile on kosztuje, jak się tak go kupi. To spróbujemy łapać przynajmniej jednego jakiegoś Arona. Normal. Mój matki go pokona. Mm. Jest, mamy Numala. Siódmy level to tam nie, przyda mi się. No i dziesięć ka. To, to, to nawet się opłaca iść na tą pustynię. O, Baltoj. Balt to, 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 to i nie wiem, jak to się wypowiada, mówi się, nie wiem. I tyle już mi żarło, to lepiej nie będę szedł na tą pustynię. Chyba że sobie uzbieram na ten, na ten, na ten strój. Ale to tak będzie zżerało sporo, sporo kaski. Białe jagody. Bar. Ba, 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 ba i coś tam, coś tam. O, który to był level? Ha, ha, ha. Który to był level, bo... O! Szósty... B, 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 nie. To nie opłaca mi się. Tylko łapać friendballa. Kolejny? Może Zigzagoon. Bo on ma... Musi level tam wbić. Bo on ma najmniej expa. Z całej naszej drużyny. Jest. Tak, on za sporo idzie. Ten Aron jako... Ten jego y, ostatnia ewolucja Arona jest epicka. O tak. I z tym idiotą. Matki pokona go. No. Jest, mamy go. I jest tak mało. No niestety. A!
Co? A! No nie no, <laughs> dlaczego? Dekompresacja? <clears throat> W Google sobie poszukam, co jest dekompensa, dekomprens... <sighs> Wada wymowy. Dekompres... Dekompensacja. Tak, o, teraz dobrze powiedziałem. Dekompre... Dekom... Nie. Dobra, nie. Już tego nie powiem. Uj, Barboach. Kolejny. Jeśli macie jakieś konta, konta na mm, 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 na PokeLife, coś to śmiało yy, pokazujcie. Znaczy wpiszcie w komentarzach ich, na, ich, wasze niki. To ja tam, wiecie, zobaczę sobie, obczaję. Mm, Friendballa. No nie no, Friendballa na siebie zmarnowałam. Niedobry. Na przykład pokażę wam teraz y, jaki to był nick, jak on się nazywał? Y, Julia Julian no, dwa tysiące sto dziesięć. No jak widzicie, pięćdziesiąty, pięćdziesiąty siódmy level trenera, średni poziom życia trzydziesty dziewiąty, punkty rankingowe tysiąc sto dwadzieścia dwa. Nie ma żadnego towarzystwa, to, yy, stowarzyszenia. Yy, jego opis to jebać system, tak. Yy, Baldum, te, Be, Beldum to jego Pokémon główny, psychiczny, stalowy. Ten taki, wiecie, chyba za punkty, yy, punkty zasług albo yy, w, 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 wulkan, czy nie, co jest? Aha, meteorytowa góra. Można go zdobyć, albo za punkty zasług. Jego znaki widzicie? No, wykokszony gość, wykokszony, nie muszę powiedzieć. No bo przy <laughs> jego Pokémon, nie wiem, czy by mnie powalił, ale nie jest też słaby przecież. Przyznajcie, kolejnego friendballa. No! Ojej, zmarnowałem. Wow. Czyżby... No nie. Zmarnowałem. Fakt, tam pod odcinkiem to wszystko. No nie no. piętnaście piłka? Użytkowa. Co by tu kupić? Mhm. Czekajcie, prawie. O. Sie. Mhm.
Mm. Użytkowe? To to są... Aha, dobrze. dwanaście tysięcy za strój pustynny? No co? No. O, właśnie, na bale kupię. Ciekawe, na ile nas stać. Mm, trzydzieści. O, chciałbyś. Chciałbym. Mm, dziewiętnaście. siedemnaście? No. Co ja? siedemnaście, może być. To będziemy mieli um, trzydzieści, nie, czterdzieści, yy, co ja gadam, dwadzieścia cztery. dwadzieścia, aha, no dobrze. Czyli, że dwadzieścia cztery, tak, na mój czas złapania Pokemonów, tak. No to byś, tak, zostanie nam tam dwa, albo może w ogóle. Hmm. Zostanie nam dwa albo w ogóle. I też nie było odcinka w sobotę, bo byłem zajęty. Przepraszam. A, jagody. Mm, Lotad ma najmniej przywiązania. E, a, dlaczego Lotad nie może już więcej przysmaków? Aha, przecież ja mu dałem e, e, jak się nazywa? E, pokaz przysmaki. czternaście. Znaczy, gdzie? No co ja klikam? No. Co ja klik... Bez komentarza. Ile teraz masz przywiązania? O, ile masz teraz przywiązania? No. Ja to patrzam. trzydzieści trzy. To chyba więcej. To nawet więcej daje niż ten. Niż Poké Przysmak. O wiele więcej. Bardzo dużo więcej. No, o wiele. Może jakiegoś Pokemona poszukam. My. Poszukamy Pokemona jakiegoś. Tak, jakiegoś. Eee, lodo, lodowy. Hmm. Hmm. Przy, może się nam przydać lodowy Pokemon. Yeah. To poszukam takiego, tylko że tańszego, ale chcę zobaczyć, w co on ewoluuje, czy w ogóle ewoluuje w coś. Yy. <laughs> Ta, meteorytowa góra. O, fajna ewolucja, ale na wysokim levelu, na czterdziestym drugim. Haha. Taka buźka fajna. Buźka, latająca buźka, latająca, latająca buźka. Ja. Hmm. To taki Pokémon. Nie wiem, czy mi się przyda.
No ta, jeszcze takie staty. Ha. To poszukajmy jakiegoś innego. Łop. Ech. Może jutro, nie obiecuję, ale może jutro nagram. Yy, nie, przecież ognistego mamy. Yy, odcinek z PokeLife, znaczy wrzucę odcinek z PokeLife, może, nie obiecuję. O, Spajnik. Spajnik, Spajnik. czterdzieści Meditite? Hmm. Więc ja już wiem, dlaczego za czterdzieści. <clears throat> Tym akcentem, znaczy nie, nie akcentem, tym tekstem, dobrze, tym tekstem pożegnam się z wami. Zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Z tej strony był Enkiz. No i cześć. Siema. Tak, siema, cześć, no, tak.